Więc no widzimy potworne kłamstwo i potworną manipulację. Jak premier rządu nie ma możliwości. Przecież tam w tej wypowiedzi dokładnie mówi, że on wie, jak to się robi, że był premierem i wie, co mówi. Więc to jest naprawdę kłamstwo, które jest cały czas powtarzane. Ja naprawdę się dziwię, jak można w tak krótkim czasie parę razy skłamać. Platforma Obywatelska, jeden z posłów Platformy Obywatelskiej złożył wniosek do prokuratury, że ja i zarząd działaliśmy na szkodę spółki. Czyli złożył wniosek tak naprawdę, że Polacy mieli tanie paliwo, więc złożyli wniosek do prokuratury. Następna sprawa. Może to są mocne słowa, ale powiem zupełnie szczerze, to jest patologia w ogóle gospodarcza, żeby tak poważny koncern, tak strategiczny koncern na arenie międzynarodowej, największy w Europie Środkowej, miał przez 2 miesiące władzę na zasadzie pełnienia obowiązków. A jeżeli pan Donald Tusk twierdzi, że ceny nie mają, to chyba na przełomie roku, już w grudniu, Platforma przejęła władzę. To po co podniosła akcyzę na paliwa? Przecież akcyza, słyszał pan w mediach, że jest akcyza na paliwa podniesiona tak szeroko? Bo pragnę zaznaczyć, że poprzednicy mieli w ciągu 8 lat około 3 miliardów zysku, a my mieliśmy około 100 miliardów zysku, pragnę zaznaczyć. I jeszcze raz odnośnie konkursu. Jeżeli państwo wierzycie, i panie redaktorze, myślę, że pan nie i państwo też, że to jest konkurs, to nie, to jest walka poddywanowa, walka frakcji, kto ma być prezesem, kto ma nie być tym prezesem.
Zadała mi pytanie, a gdyby pan był premierem, to po ile byłaby benzyna? Ja powiedziałem po 5,19. I mogę to dzisiaj powtórzyć. Znaczy, tak, dzisiaj benzyna byłaby po 5,19. Dzisiaj, i to mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością. Naprawdę, uwierzcie mi, byłem premierem. Wiem, na czym polegają te mechanizmy. Wystarczy jedna prosta decyzja.
Kiedy ta jedna prosta decyzja, żeby paliwo było po 5,19?
No, wyzłośliwia się pan w sposób bardzo konsekwentny, ale...
Pana cytuję.
Tak, wtedy, kiedy to mówiłem, oczywiście i mogę to powtórzyć. I proszę sprawdzić okoliczności, kiedy te słowa padły. Dokładnie wtedy benzyna mogła kosztować 5,19. Jak wiecie, o dobre 15-20% ropa podrażała na świecie w ciągu tych 3 miesięcy. Są różne konsekwencje. Ja nie biorę odpowiedzialności za ceny benzyny, bo to nie jest decyzja premiera.
Nie wiem, czy miał pan równie dziwne spojrzenie jak ja, kiedy się zestawia te dwie różne, jakże różne wypowiedzi premiera Donalda Tuska. Zacznijmy od tego. Premier ma możliwości, czy nie ma żadnych możliwości co do kreowania systemu czy zakresu cen na stacjach benzynowych?
Panie redaktorze, może zacznijmy jeszcze, jak słyszałem tą wypowiedź generalnie i słyszałem słowa, ile to ropa poszła do góry. Wtedy, kiedy pan premier Donald Tusk mówił te słowa, pierwsze te słowa, to był rok 2022, to był 14 marzec i wtedy baryłka kosztowała $120, a cena dolara to była około 4,50 zł. Dziś tak naprawdę baryłka kosztuje 89 dolarów, a cena dolara to jest 3,93. Więc no widzimy potworne kłamstwo i potworną manipulację. Jak premier rządu nie ma możliwości. Przecież tam w tej wypowiedzi dokładnie mówi, że on wie, jak to się robi, że był premierem i wie, co mówi. Więc panie redaktorze, jeszcze raz wrócę. Myśmy mogli tą ceną w jakiś sposób wspólnie z rządem, bo pragnę zaznaczyć, proszę sobie przypomnieć czasy COVID-u, jak cena paliwa była praktycznie około 5 zł. Proszę przypomnieć sobie, jak rząd polski zmniejszył akcyzę, czyli premier może, bo jeżeli rząd polski mógł zmniejszyć wtedy akcyzę. Proszę przypomnieć sobie czasy. W momencie, kiedy VAT wrócił na normalny poziom, jeżeli chodzi o paliwa, nie przenieśliśmy tego VAT-u na cenę. Proszę zobaczyć wtedy te czasy, jak opozycja krzyczała, że jak ja mogłem, jak Orlen, jak ten zły Obajtek mógł nie przenieść ceny na paliwa. Robiliśmy wszystko wspólnie z premierem, wspólnie z rządem, żeby cena paliw była jedna z najniższych cen w Europie. Proszę sobie przypomnieć również agresję na Ukrainę. Tam też była kwestia, gdzie ceny paliw, robiliśmy wszystko, żeby nie poszybowały generalnie, by po prostu nie było za bardzo drogo. Więc cały czas reagowaliśmy. Reagował Orlen, ale również reagował rząd. Więc to jest naprawdę kłamstwo, które jest cały czas powtarzane. Ja naprawdę się dziwię, jak można w tak krótkim czasie parę razy skłamać. W tak krótkim czasie. I dziwię się, że media tak za bardzo nie reagują.
A to
I powiem jeszcze jedno. Wtedy, kiedy były ceny paliw, gdzie staraliśmy się, że byłyby to najtańsze paliwa w Europie, to panie redaktorze, to mówiono, że jest to wina Obajtka i PiS. Teraz mówi się, że to jest wina makroekonomii, a premier mówi, że nie ma wpływu na ceny paliw. I jeszcze następna bardzo ważna rzecz, czego wszyscy nie wiedzą. W momencie, kiedy staraliśmy się robić wszystko, żeby ożywić gospodarkę po wyjściu z COVID-u, my i rząd, w momencie, kiedy staraliśmy się trzymać jedne z najniższych cen w Europie, to Platforma Obywatelska, jeden z posłów Platformy Obywatelskiej złożył wniosek do prokuratury, że ja i zarząd działaliśmy na szkodę spółki. Czyli złożył wniosek tak naprawdę, że Polacy mieli tanie paliwo, więc złożyli wniosek do prokuratury. Dziś w tej sprawie jest powołany zespół prokuratorów, jeszcze paru funkcjonariuszy ABW w tym zakresie i dziś są prowadzone działania w zakresie cen paliw, że ja plus zarząd obniżaliśmy ceny paliw, czyli staraliśmy się trzymać dobre ceny paliw dla Polaków, chociaż Orlen tak naprawdę również zarabiał. Przecież widzimy, że Orlen miał bardzo duże generalnie zyski, że Orlen kwitł, rozwijał się bardzo mocno, a mimo to zamiast obniżyć ceny paliw, to skierowano sprawę przeciwko mnie do prokuratury.
teraz benzyna, ta najbardziej popularna, to podchodzi powoli pod 7 zł. Wielu z nas się obawia, że ta siódemka z przodu za litr za chwilę się pojawi. Mogłoby być taniej?
Panie redaktorze, oczywiście to jest kwestia poziomu marży, zarówno marży hurtowej, jak i marży detalicznej. To jest kwestia parytetu importowego, bo przecież też jest import do kraju. Zawsze można w jakiś sposób tym balansować. To nie znaczy się, że firma nie będzie zarabiać. To są pewne inne ruchy związane choćby nawet z akcyzą, która przecież na przełomie roku poszła do góry. Więc to jest wiele, wiele innych ruchów, które może zastosować spółka i może zastosować rząd polski. To są te same ruchy, które wspólnie z rządem Prawa i Sprawiedliwości również myśmy jako spółka realizowali. I jeszcze raz podkreślę, spółka nie przynosiła tak naprawdę strat, bo przecież sami członkowie Platformy Obywatelskiej mówili niejednokrotnie, że spółka za dużo zarabia, że drenujemy kieszeń Polaków. Nie, nie drenowaliśmy kieszeni Polaków. Staraliśmy się generalnie również bardzo mocno działać w zakresie paliw, bo to bardzo mocno stabilizowało sytuację gospodarczą w Polsce. I nie da się tu oderwać, jak ktoś mówi, że ktoś działa niekorzystnie dla spółki, a korzystnie dla gospodarki. Tak nie jest. Orlen jest tak dużą spółką, że również generalnie gospodarka, która się nie rozwija, ma wpływ na Orlen, a Orlen ma również bardzo duży wpływ na gospodarkę. Więc taka firma musi myśleć przyszłościowo. Nie jest w stanie walczyć, jak gdyby podnosić za bardzo marży z racji tego, że będzie sprzedawała mniejsze wolumeny. Jeżeli gospodarka przyhamuje, to będzie mniej sprzedawało się paliw. Więc tu jest cały klucz, żeby jechać na minimalnej marży, tak by się mogła gospodarka rozwijać i nie było recesji, bo to również jest z korzyścią dla Orlenu. Następna sprawa. Może to są mocne słowa, ale powiem zupełnie szczerze, to jest patologia w ogóle gospodarcza, żeby tak poważny koncern, tak strategiczny koncern na arenie międzynarodowej, największy w Europie Środkowej, miał przez 2 miesiące władzę na zasadzie pełnienia obowiązków. I nie, proszę sobie wyobrazić, który poważny międzynarodowy partner będzie rozmawiał z zarządem pełniącym obowiązki, który nic nie robi, tylko audyty i bawi się w detektywów i śledczych tak naprawdę. Podkreślam, proszę Państwa, ja dziennie miałem po 15, 16, nawet 17 spotkań, w tym 3 spotkania międzynarodowe. Ale tak naprawdę koncerny międzynarodowe, z którymi się robi interesy, z którymi się handluje, współpracuje, patrzą na stabilność zarządu i gwarantuję Państwu, że nikt nie będzie rozmawiał z zarządem, który pełni obowiązki. Proszę zobaczyć, przez 2 miesiące nie ma zarządu, a do zarządu jest powołana zdecydowana większa część Rady Nadzorczej. Co za tym idzie? Rada Nadzorcza, która ma ciało kontrolne tak naprawdę, nagle zaczyna mieć generalnie, nagle zaczyna zarządzać Orlenem, czyli co? Czyli sami siebie kontrolują tak naprawdę, więc nie znam takiej spółki w kraju, na świecie, w Europie, żeby miała zarząd pełniący obowiązki. I jeszcze raz odnośnie konkursu.
Jeżeli państwo wierzycie, i panie redaktorze, myślę, że pan nie i państwo też, że to jest konkurs, to nie, to jest walka poddywanowa, walka frakcji, kto ma być prezesem, kto ma nie być tym prezesem. Ja się w ogóle dziwię, że tam się zgłosiło 260 kandydatów. No nie wiem, albo się do tego nie nadają, albo są tak naiwni, że wierzą w apolityczny konkurs. To nie jest żaden apolityczny konkurs. Jedynie z tych wszystkich prezesów ja miałem odwagę powiedzieć, tak, jestem polityczny, tak, generalnie, ale pokazałem swoim działaniem, że i nie tylko ja, ale cały zarząd, że zbudowaliśmy spółkę największą w Europie. Zbudowaliśmy spółkę, która miała gigantyczne zyski, bo pragnę zaznaczyć, że poprzednicy mieli w ciągu 8 lat około 3 miliardów zysku, a my mieliśmy około 100 miliardów zysku, pragnę zaznaczyć. Więc to jest ta różnica tak naprawdę. Ratingi międzynarodowe dawały nam największą ocenę i stworzyliśmy spółkę poprzez fuzję, jeszcze czego się nie mówi. Skarb Państwa dawno w Orlenie miał 27%. Teraz Skarb Państwa w Orlenie ma około 50%. Proszę zobaczyć, jak zabezpieczyliśmy koncern. Bardzo mocno zabezpieczyliśmy koncern. Więc nie koncern, ale zabezpieczyliśmy interesy narodowe tak naprawdę w tym wszystkim. Przez ten czas nie sprowadzamy ropy rosyjskiej. Zaczęliśmy te działania, jeszcze pan prezes Jasiński i ja zaczęliśmy wspólnie działania, że mamy zero ropy rosyjskiej, jeżeli chodzi o Polskę. Pragnę zaznaczyć, że przejęliśmy PGNiG, dostosowaliśmy się do tego, że również mamy swój gaz, że mamy kontrakty. Wykupiliśmy dodatkowe złoża w Norwegii. Zrobiliśmy wszystko dla bezpieczeństwa tak naprawdę Polaków przez ten czas.
To jeszcze, panie prezesie, na koniec, żebyśmy spuentowali rozmowę, cytat z Donalda Tuska. Tak, wtedy, kiedy to mówiłem, oczywiście i mogę to powtórzyć i proszę sprawdzić okoliczności, kiedy te słowa padały, dokładnie wtedy, kiedy pan Obajtek jako prezes Orlenu bawił się cenami w zależności od tego, co się opłacało PiS-owi w wyborach, a co się nie opłacało. Dokładnie wtedy benzyna mogła kosztować 5,19. Teraz ceny ropy są wyższe niż przez ostatnie miesiące. Ja nie biorę odpowiedzialności za cenę benzyny, bo to jest decyzja, bo to nie jest decyzja premiera. Na taką odpowiedź, którą pana usatysfakcjonuje, niech wystarczy ta informacja. W tym tygodniu poznamy nowego szefa Orlenu, mówi premier. To jeszcze raz, panie prezesie, jak to było z tymi cenami i jak to jest z tymi możliwościami?
Dobrze, to jeszcze raz. Panie redaktorze, jeszcze raz. Wtedy, kiedy te słowa mówił, jeszcze raz się powtórzę, była ropa po 120 dolarów. Dziś jest ropa po 89 dolarów. Więc chyba jest różnica. Już nie wspomnę o kursie dolara, bo już powiedziałem 4,60 do 3,80, do 3,93. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, panie redaktorze, mówi o kwestiach politycznych. No, mierzy się swoją miarą, bo pragnę zaznaczyć, że jeżeli wypowiada te słowa, to może by poprosił swoich kolegów w Orlenie, żeby opublikowali maile, które pan Wtedy, za czasu pana Donalda Tuska, pan prezes pisał do członków zarządu i członkowie zarządu, to było przed wyborami w 2011 roku, i niech opublikuje spółka te maile, to zobaczy, co w tych mailach jest i kto tak naprawdę zarządzał cenami paliw generalnie jednoosobowo. To wynika z maili. Myślę, że te maile nie pokasują, ale sądzę, że są bardzo dobrze zabezpieczone. To jest jedna sprawa, niech sobie pan Donald Tusk przypomnie 2011 rok w tym zakresie, a dostęp do maili miałem to w tamtym czasie, to wiem, co w tych mailach było. To jest jedna sprawa między członkami zarządu. Druga sprawa, nikt nie manipulował cenami, bo we wszystkich wywiadach mówiłem, że na ceny należy patrzeć i na marżę z perspektywy roku, nie z perspektywy paru miesięcy. I we wszystkich wywiadach mówiłem, że Orlen stabilizuje ceny, bo stabilizacja cen jest bardzo ważna dla inflacji, bo inflacja nie jest, nas też dotyczy tak naprawdę jako Orlenu. Jeżeli inflacja będzie duża, to koszt obsługi kredytów, koszt obsługi inwestycji będzie zdecydowanie większy. Więc czasami się mniej zarabiało, czasami zarabiało się więcej, ale na marżę patrzyliśmy z perspektywy roku. Dlaczego były wtedy niskie ceny? Bo panie redaktorze, proszę zobaczyć sobie, te ceny nie były, tak niektórzy mówią, po 5,99. To było na niektórych stacjach, ale średnia cena była około 6 zł albo nawet ponad 6 zł. Również w tamtym czasie, pod koniec, wybuch, wtedy tak bardzo mocno spadła baryłka, prawie z 90 dolarów do 70 dolarów. Być może te ceny byśmy dalej stabilizowali i byłyby tak niskie, gdyby nie kwestia Izraela i kwestia tego, co się stało. Przecież Bliski Wschód i ropa ma duży wpływ na ceny, nie tylko na ceny ropy, ale na ceny tak naprawdę produktu, bo dziś trzeba patrzeć, nie, bardzo często trzeba patrzeć na ceny produktu. Więc panie redaktorze, nikt nie manewrował cenami, spółka ma swój plan finansowy, spółka ma tak zwane inne cele, choćby nawet zwiększenie wolumenu sprzedaży, a jeżeli pan popatrzy na wyniki spółki za cały rok 2023, to zarówno, jak tak niektórzy komentowali złośliwie, mówiąc, będzie strata na trzecim kwartale. Nie było straty na trzecim kwartale, nie było straty na czwartym kwartale, bo przecież to mamy z wyników, które są publikowane. To dlaczego nas się w ten sposób oskarża? A niech pan zobaczy na rok 2011 czy na rok 2014, kiedy rządziła Platforma, to Orlen praktycznie w 2014, trzeba to sprawdzić, ale praktycznie miał zero zysku, a nawet zysk minusowy, więc ujemny, więc nie zysk,
Stratę.
miał ujemny, jeżeli chodzi o zysk. Więc proszę zobaczyć rok 2000, chcę panu powiedzieć, 11, gdzie praktycznie ajentów chcieli ceną wykończyć, bo sprzedawali paliwo na marżach ujemnych.
Na marżach ujemnych, ale to generalnie była tak naprawdę, można powiedzieć, polityka spółki. I ja nie wchodziłem w rok 11, 14, bo uważałem, że być może spółka patrzyła dalekowzrocznie, chciała większy wolumen sprzedawać, więc ani nie wchodziłem w to głęboko, ani nie zgłaszałem spraw do organów ścigania, bo uważałem, że może kierowali się wolumenem czy innymi warunkami tak naprawdę. Więc teraz te wszystkie słowa to jest kupa bzdur, które się wypowiada, które nie mają pokrycia w niczym. Nie mają pokrycia w niczym. A jeżeli pan Donald Tusk twierdzi, że ceny nie mają, to chyba na przełomie roku, już w grudniu, Platforma przejęła władzę. To po co podniosła akcyzę na paliwa? Przecież akcyza, słyszał pan w mediach, że jest akcyza na paliwa podniesiona tak szeroko?